Dzień dobry. Chciałbym Państwu zaprezentować auto używane. Jest to Volkswagen Touareg z silnikiem V osiem o pojemności cztery i dwa dziesiąte litra z napędem na cztery koła i skrzynią biegów Tiptronic. Prezentowany samochód jest z dwa tysiące czwartego roku. Zostało auto nam sprowadzone do Polski i jest to wersja Exclusive, czyli bardziej luksusowa odmiana. Prezentowany samochód jest wyposażony w biksenonowe reflektory ze spryskiwaczami, felgi aluminiowe, skórzaną tapicerkę. Kolor jest to czarny metalik. Zajrzyjmy do wnętrza pojazdu. Bezkluczykowy dostęp. W środku mamy jasną tapicerkę, w pełni skórzaną. Nosi ona lekkie ślady zużycia. Zawieszenie w tym samochodzie jest pneumatyczne, z regulowanym prześwitem. Skrzynia Tiptronic V osiem. Czterostrefowa klimatyzacja, system nawigacji satelitarnej, podgrzewane fotele. Wszystko tutaj mamy. Przebieg tego samochodu to dwieście dwadzieścia siedem tysięcy. Auto wyposażone również w szyberdach. Prezentowany samochód jest dostępny w naszej ofercie na stronie otomoto kropka p l. Zapraszamy do kontaktu telefonicznego, mailowego. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony. Dziękuję, do widzenia.